Witam Was wszystkich ponownie. Nygus, ile za tą Q7? Nie podniecaj się tam, gościu, nie baw się rączkami, tylko klikaj łapeczki. Dziękuję za pozdrowienia, za komentarze. Nie wiem, ile za tą Q7, mam tutaj tylko nazwę autohandlu, zaraz Wam podam bliższy kontakt do właściciela. Wszystkie cztery fele ma do renowacji poobcierane. Środek czysty i zadbany. Ceny ani kartki na nią nie napisał. Pytaliście mnie o auta lekko uszkodzone, więc proszę bardzo. Tak jak widać, Audica ma przycierkę po stronie kierowcy. Drzwi do wymiany, błotnik lekko wgięty. Myślę, że to da się jeszcze jakoś podciągnąć. Tak samochód, słuchajcie, wygląda. Chcieliście uszkodzone, więc proszę bardzo, a kontakt do właściciela macie tutaj. Dziękuję, Marlenka, że się o mnie tak martwisz. Mam czapeczkę, jak widzisz, nie zmarznę, choć wiadomo, że czapeczka to za mało. Najbardziej rozgrzewa kobiece ciało. Znów mi się zrymowało. Piszecie, Nygus, co ty palisz, że tak rymujesz? Ja nawet nie czuję, że rymuję. Zobaczcie, jak te samochody tutaj wyglądają. Moja kurtka też jest przykurzona. Gdzieś tu w pobliżu jest chyba budowa. I wszystkie auta są uwalone na maksa. Łącznie z moją kurtką też ma nalot. Jest lekki wiaterek, więc gdzieś tutaj wywalili chyba całą wywrotkę piasku i to wszystko się niesie z wiatrem. Samochody są aż rude. Auris. Cena za Aurisa 7500, rok 11, 60, przejechane 132 konie. Pierwszy, 22 przegląd, wersja Edition. Parktroniki, kiera multifunkcyjna, klima automatyczna. Zwróćcie uwagę zawsze na tablicę. Tutaj często jest nazwa autohandlu. Jesteśmy w Fircie. Jeżeli kogoś coś stąd zainteresuje, ta Audica też ma takie tablice czarna, którą Wam przed chwilą pokazałem. Być może na stronie jest wystawiona. No i tak jak Wam zawsze mówię, warto sprawdzić ze stroną sprzedawcy, ponieważ na stronie auta bywają tańsze niż ceny na kartkach. 5600, rok 10, 109 przejechane, nowy przegląd, 101 koni. Auris Life, kiera multifunkcyjna, klima automatyczna, dwa komplety opon, przegląd nowy.
Nie wiem, czy coś w środku przez te uwalone szyby zobaczycie. Spróbuję Wam to nagrać najrzetelniej jak się da. Ale niestety od jutra znów ma być pogoda kiepska, więc korzystam z okazji. Ma zacząć lać, ma zacząć śnieżyć. Dzisiaj chłodno jest i pochmurno, ale jeszcze mogę Wam dla Was coś zmontować. Jeżeli gdzieś coś nakręcę, namieszam. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości. Łyknąłem nawet magnes przed nagrywaniem, żeby się lepiej skoncentrować, ale lecę już trzecie nagranko dla Was. 5500, rok 10, stówka przejechana, przegląd nowy, 101 koni, Meriwka 1.4, kiera multifunkcyjna z nowym przeglądem. 1.4 silniczek Ecotec, jeden z trwalszych, demon prędkości to może nie jest. Były też 1.4 turbo doładowane, 120 koni, 140 koni. Nie wiem, czy ta sama skrzynia jest co w Astrach, ale lubiły się te skrzynie, zwłaszcza sześciobiegowe, wysypać. Altea XL na czarnym, chyba najbardziej, zobaczcie, ten brud widać. TSI. Zaraz zobaczymy, ile to ma koni. 160 koni, przegląd nowy, 87 przejechane, rok 2008, 5900, XL Comfort Limited, grzane fotele, kiera multifunkcyjna, parktroniki, przegląd nowy i serwis w aucie nowy. Fiesta. Zapytania były o Fiestę. Kolor może niespecjalny, tutaj zderzak chyba ktoś troszeczkę przyhaczył. Z tej strony ta szyba troszeczkę mniej uwalona, więc coś w środku, mam nadzieję, zobaczyliście. 5000, rok 11, 123 przejechane, 97 koni, grzane fotele, klima automatyczna, kiera multifunkcyjna, wejście USB i do tego przegląd nowy w Fieście, Focus w kombi. Jestem coraz bliżej ulicy. W paszczy mi już po prostu zaschło, chyba się tutaj odwodnię od tego gadania. 10 tysięcy, rok 15, 116 przejechane, przegląd nowy, 150 koni, diesel, 2 litry, grzane fotele, nawigacja, kiera multifunkcyjna i przegląd nowy w Focusie. I tu stoi kolejny też w kombi, w tej samej wersji. Zobaczymy, czy się różni silnikowo.
No niestety nie mam wpływu na to, że są te auta tak przykurzone. Przyjechałem tutaj, nie byłem świadomy, co się tutaj dzieje. Sam jestem zaskoczony, skąd się tyle tutaj tego nalotu wzięło na samochodach. Tutaj jesteśmy nadal w tym samym autohandlu. Polecimy jeszcze kilka aut i będziemy kończyć. 10 tysięcy, rok 16, diesel, 95 przejechane, 10, 21 przegląd, 120 koni, 1.5 TDCi, grzane fotele, nawigacja, kiera multifunkcyjna, pierwsza ręka i parktroniki w fokusie. RS-ka Skoda, fajny kolor nawet ma. Ciekawe, czy ma do niej alu. Tu są dekle. 11, rok 12, diesel, 128 przejechane. Przegląd pierwszy, 22, 170 koni. RS, Xenon, ogrzewanie postojowe, nawigacja, hak holowniczy i półskóra w środku, skrzynia DSG. No myślę, że z tysiaka można by tutaj spokojnie urwać, tym bardziej jeżeli auto idzie na eksport, gwarancji nie muszą udzielać, sama gwarancja jakieś 5 stówek, czyli automatycznie w dół, a trójeczka w sportbacku też na skrzyni automatycznej. Dekiel ktoś mu cap carap albo gdzieś zgubił. Cena za Audicę 14 800, rok 17, diesel, 105 przejechane, 5, 22 przegląd, 116 koni, 1.6 TDI Xenon, grzanie foteli, nawigacja, kiera multifunkcyjna, dwa komplety opon i pierwsza ręka, czyli od pierwszego właściciela. E91 bez opisu. Tutaj mamy jeszcze trójeczkę w dosyć ciekawym kolorze w pakiecie M. 330 diesel, nawigacja, grzane fotele, multifunkcyjna kierownica, serwis, nowy M-pakiet, wersja pełna, rok 14, 114 przejechane, drugi, 22 przegląd, 24 tysiące w dieslu 3 litry, czyli domyślam się, że jest to 258 koni. Jeśli gdzieś się walnę albo ze mną się nie zgadzacie, piszcie po prostu w komentarzach. Od razu uprzedzam, że głupie komentarze będą usuwane.
I ci, co je piszą, będą blokowani. Koniec srania po krzakach, jak to się mówi. Mam dosyć głupot czytania. 7800, rok 11, 94 przejechane, 9, 22 przegląd, 122 konie. W automacie kiera multifunkcyjna, pierwsza ręka, dwa komplety opon. Serwisowana podobno do końca. Pełny serwis w BMC jedynce. I tutaj mamy jeszcze grafitową, jestem już blisko ulicy i zawijam się stąd. 8300, 118 diesel, multifunkcyjna kiera, ksenon, grzane fotele, serwis nowy, przegląd nowy, przejechane stówkę, 143 konie, czyli na pojedynczej turbince BMK, jedyneczka z niewielkim przebiegiem. Stąd taka cena. Pamiętajcie o łapeczkach, piszcie komentarze mądrze i co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam wszystkich.